Modlitwa na rozpoczęcie rekolekcji. O Najświętsza Matko, kocham Cię mocno jako własną matkę. W Twojej świętej obecności oddaję Ci te dni przygotowania do oddania dla uczczenia gwiazd, jakie zdobiły Twój niebiański płaszcz. Proszę, oręduj przez te 46 dni za mną, za tymi, których kocham i w intencji, podaj tu swoją intencję. Okaż mi miłosierdzie, jakie okazałaś świętemu Juanowi Diego, którego uczyniłaś swoim pośrednikiem. Proszę, daj mi czyste i szlachetne serce, takie jak Twoje, bym ukoił swój ból i wzmocnił ducha, doznając tego samego pocieszenia, które przed wiekami otrzymał od Ciebie Juan Diego, dzięki pełnym miłości słowom, jakimi go obdarowałaś. Posłuchaj i weź to sobie do serca, mój najmilszy synu, że to, czym się martwisz, że to, co cię trapi, jest niczym. Nie pozwól, by smuciło się Twe oblicze i Twoje serce. Nie bój się żadnej choroby, ani niczego, co rani i boli. Czyż ja, Twoja matka, nie jestem tutaj? Czyż nie jesteś w moim cieniu i pod moją opieką? Czyż nie jestem źródłem Twojej radości? Czyż nie jesteś otoczony mym płaszczem w objęciu mych ramion? Czyż potrzebujesz czegoś więcej? Gwiazda dziewiąta. Wytrwałość. Wytrwaj, przyjacielu, wytrwaj. Nie przestawaj wierzyć w dobro, ostateczne dobro, kiedy zło ma swoje 5 minut. Nie przestawaj zanurzać swego wiadra w studni modlitwy, nawet jeśli nie zaczerpniesz ani kropli. Nie przestawaj wstawać każdego ranka, choćby twojemu ciału nie chciało się ruszać. Nie przestawaj szukać znaczenia w nieuchronnym cierpieniu, kiedy wszystko inne traci sens.
Nie przestawaj rzucać liny ratunkowej tonącym, zagubionym duszom, choć nikt jej nie łapie. Nie przestawaj wypełniać swoich obowiązków, nawet jeśli ciężka praca cię zniechęca. Nie przestawaj się starać pomimo porażek, rozczarowań i okrężnych dróg, wytrwale zdążaj do celu. Wytrwaj, przyjacielu, wytrwaj, bo ciemna noc ma się ku końcowi. Na horyzoncie wstaje świt i już za chwilę wzejdzie słońce. Amen.